Powiedz mi jeszcze raz, kogo ty tam przytulałeś?
Klimka.
Klimka, to jest kto twój?
Tak, i go pocałowałem, mój kolega. Że prawie go udusiłem. Tak go przytulałem. Chyba ze 100 razy go przytulałem.
Proszę cię, naprawdę kolegę tak przytulałeś i całowałeś?
Aha. Aha.
A co z tą Mają? To Maję przytulasz czasami, czy nie?
No tak.
Mhm. Ale kolegę bardziej, tak?
No i to jest koleżanka.
Koleżankę też przytulasz?
Tak, bardzo też.
A to jest twoja koleżanka czy dziewczyna?
Koleżanka.
Koleżanka, tak? Jak ma na imię?
Maja.
Mhm. Ale, a całowałeś się z kimś w przedszkolu?
Tak, z Klimkiem.
On ma tak na imię?
Tak.
Klimek?
No.
A tak, a nie Klemens, czy jakoś tak?
O, najgorzej to jest Klemens.
A, no właśnie, bo coś mi tutaj jakoś nie bardzo pasowało. Klimek takie imię. No dobrze, i to jest twój kolega, tak? Ale to nie jest twój chłopak.
Tak. <laughs> Kolega.
Co? Kolega, tak, dobrze. A dziewczyny nie ma żadnej tam? Twojej?
Koleżanki?
Nie, dziewczyny, nie koleżanki.
Nie.
Nie?
Ale jest kogo ja tam kocham?
Kogo?
Panią Jolę i panią Agnieszkę i panią Kasię.
Aha, czyli wolisz starsze koleżanki, tak? Starsze panie?
Tak.
Mhm. A na balu z kim tańczyłeś?
Co?
Z kim na balu tańczyłeś? Z którą dziewczyną?
Z Basią.
Z Basią?
Tak, ze Starszaków.
A, starszaków, tak? Z kim jeszcze?
Mhm. No, z panią Starszaków.
A, z panią od starszaków. No widzisz, same starsze wolisz, tak?
Tak.
Bo takie gówniary to co? Nie bardzo?
Tak.
Wolisz starsze? To zawsze wolałeś starsze.
Tak. Zapaliłem światełko.
Mhm. Co mi jeszcze powiesz ciekawego?
No i to wszystko.
To wszystko. Dziękuję za uwagę.